Fajnie, jak ja mam coś kupić, jak mnie nie stać?
Halo, gro. Co to ma znaczyć? Bo tam się...
Nie no, tak mi się zacina.
Wszyscy się powybijają, zanim ja wejdę.
Okej.
O, jestem. Czekaj. Tu jest apteczka, chyba, znaczy skrzynka. O, podjedź do automatu tam. Ja się wychylę i sobie kupię hilka. <laughs> Czekaj. Ła. Nie! Nie mogę, nie mam golda.
No właśnie.
<laughs> Czekaj.
Tu jest gold.
O, czekaj, bo tu skrzynka.
Zabrałeś go?
O, ja to chcę. Nie przestało chyba działać, już nie dostaję obrażeń. Fajnego. Kurwa, panie, nie skacz tak. Czekaj, broń, która mi się przyda. To niezły challenge. Ale fajne miasto. Czy co to jest?
O! O kurwa.
Kurwa, jaki autobus!
Spierdalamy!
<laughs>
Wjechać. Co to jest?
Ale rękawice to są te. Co trzeba z podbródka przyjebać. Czekaj, bo oni się strzelają u góry. Wjeżdżaj tu na górę, wjeżdżaj tu. Leży?
Z lewej?
Leży?
Jest pode mną, pode mną. Chciałem ci podjechać. <laughs>
Kurwa. Ja potrzebuję leczenia znowu.
Tu jest apteczka na dole. Nawet dwie.
Widzę, widzę, widzę. Mało. Znaczy teraz jest dobrze, tylko jak podjeżdżamy gdzieś, to już... I zostały dwie osoby. To są te dwa medaliony ostatnie.
Te medaliony. Zobaczmy tutaj, co jest. Może. O fuck. O fuck.
Skąd oni strzelają?
Przy nas.
A. Mamy to. <laughs>
Nice! To mi się podoba. <laughs>
Ja pierdzielę, ty. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Panie, 13 fragów, 12 fragów.
Podobają mi się te pięści.
<laughs> O, wysiadł.
O, tu inni jeszcze są.
Strzelają się.
Wsiadł mi tu.
<laughs> Nie daj mu autka.
Wysiadł.
Gdzie nasze auto? A, tu.
Naszym samochodem go zabiłem. <laughs>
<laughs>
O.
Tam autobus chyba jeździ tam.
Samochód przy nas.
No powiem ci, że słabo z tym granatnikiem, bo się odbija, ale coś dostałem, ale...
Autobus!
O kurwa, wiem. Ej. Leżę. Plecy, tu, plecy. Prawie autobus mnie rozjechał.
No nie, ten autobus ma MP, no bez przesady.
<laughs> Co to ma być? Ale jest zabawnie.
No.
Udał się ten sezon jak na razie. Zobaczymy później, czy mnie zacznie wkurwiać. Ale na razie jest zajebiście.
Musimy się dorwać do autobusu.
Ono chyba gdzieś tu musi być. Stąd go chyba gdzieś biorą.
Ale w tym meczu to na północy był, bo przecież go zaraz na początku meczu widziałem.
A no tak. Nie wiem skąd.
Kroki.
Mojego. Biało ma.
Jest drugi po prawej. Gdzie jest drugi?
Na raz?
Nie, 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 padł, aby powalony.
No powiem ci, że nic ich nie trafiłem w sensie zawodników. Medalion koło nas. Tam chyba. Tak.
Za nami samochód.
Dostał.
Biało ma. Inny samochód, uwaga.
<laughs> Korona musi być.
Panie.
<laughs> Dawaj do naprawy.
Jeszcze jeden samochód.
Wiej. Mam HP.
Wysiadaj.
Ja leżę. Lol.
Ile tu ludzi? O, zabiłem jednego tam.
Chodź mi podnieść.
Ale ktoś do mnie strzela jeszcze.
Oj. Zlikwidował mnie ktoś.
Wiesz, to tu jest chyba 4 czy 5 grup. Przez tą wyspę jebaną. <laughs> Oni też tu są. Tak.
Dawaj do wyrwy.
Tylko kartę potrzebuję twoją.
U mnie koło mnie jest wyrwa, więc podleć sobie wyrwą po moją kartę.
Jeszcze autobus.
No.
Ale to boty przy autobusie są jakieś.
Tak.
Kurde, tylko tu typy biegną przy to moim ciele.
Wiesz ten samochód ich. Wiesz samochód ich. <laughs> Wziąłeś kartę?
Tak.
A jest, no. <laughs> Biało ma.
<laughs> Wybuch.
Wsiadaj, wsiadaj. Jedziemy po nich. Wysiadka tu, za kamieniami.
No, tak.
O.
Dobre parkowanie. Jeden biało. Leży.
Go, dojazd, dojazd.
Koleś wysoko nad nami jest.
Do strefy.
Na drzewie.
Nie widzę go.
No, strzyjcie tam jest. Jeszcze kto inny do mnie strzela.
Dawaj, dawaj.
O, spadł.
Padł. 17.
O kurde. Nie sięgnąłem. O, karabin może sobie w końcu wezmę.
Ty jedna osoba została.
I ktoś do mnie strzelał tak z daleka. Z drugiej strony.
Gdzie? Chodź się schowamy.
Tu jest dopiero.
On musi do nas dojść, nie jest w strefie. Jest nad nami.
Mhm. W sensie...
Kurwa, menda jak mi obił.
Biało, biało, biało. Kurde, jakim cudem nie trafiłem?
Mamy to.
Nice.